Mamy coś takiego. No, na pewno niedoświadczeni tutaj będą sobie jechali wolniej, ale ogólnie te zakręty mają ładny profil, choć trochę grząskie. I korzonki, uwaga. Hop, hop. Hopsa! I teraz popatrzcie, tutaj jest stromo, ale tu się nic nie dzieje. Śmiało można, nawet trzeba się rozpędzić. Potem znowu w dół. O, właśnie. Uhuhu. Dzisiaj objeżdżamy trasę Kaczmarek Electric w Sulechowie, która Wam się spodoba. Bardzo ładna, bardzo fajnie przygotowana. Mamy niespełna 30 km pętlę. Od razu zacznę od tego, że ma ta trasa dla mnie jedną dużą wadę. To znaczy bardzo faworyzuje rowery z pełną amortyzacją. Strasznie tutaj wytrzepie tyłek. Dużo ścieżek jest jeszcze nie wyjeżdżonych, bardzo świeżych. I przez 20 chyba parę kilometrów z tych 30 po prostu trzepie nas na siodełku niesamowicie. Trasy zaczynamy po płaskim. W zasadzie można określić pierwsze parę kilometrów za dojazd do właściwej trasy, która będzie wiodła nas przez lasy, ciekawymi miejscami, dosyć malowniczymi. Spodoba się Wam. Jesteśmy wciąż jeszcze na dojeździe do właściwej trasy już w lesie i będziemy jechali wzdłuż trasy S3, ale tylko przez moment. Potem odbijamy, a tam będzie nam już zielono. Mamy przejechane 1,5 kilometra i jesteśmy już w lesie. I tutaj początkowo mamy, jak widzicie, ścieżki szerokie, jest gdzie wyprzedzać, ale też tempo będzie tutaj spore, bo jest płasko, więc nie będzie tak łatwo wyprzedzać. W każdym razie jest szeroko. No i tu już trochę trzepie, ale zaraz będzie trzepało dużo bardziej. Niecałe 2,5 kilometra. Mamy cały czas szybko. Po przejeździe przez lasek z węższymi ścieżkami mamy znowu szeroko. Bardzo delikatny podjazd. Jeszcze tutaj się nic szczególnego nie dzieje. Na razie ta trasa faworyzuje zawodników, którzy mają bardziej umiejętności szybkościowe. 3,5 kilometra mamy pierwszy, można powiedzieć, jakiś bardziej znaczący podjazd. Nie jest on stromy.
Nie jest sztywny. No i ma jakieś kilkaset metrów długości. Wyjeżdżamy znowu na odsłonięty teren. Jak się zaczną sekcje już takie bardziej techniczne, to podam Wam mniej więcej, od którego kilometra warto będzie powyprzedzać zawodników, którzy są słabsi technicznie, tak żeby nadrobić czas na zjazdach. Ale to jeszcze trochę. Na razie mamy 3 km 800 metrów. 5 km 300 metrów. Jest ścieżka mało wyjeżdżona po trawie. Bardzo nie polecam wjeżdżanie w trawę tam, gdzie nie jest to potrzebne. Można się nadziać na wystający gdzieś korzeń, albo może nam wpaść coś w szprychy. Zwróćcie na to uwagę, 5,5 km. 6 km 200 metrów mamy, no, coś na kształt single tracków. Jest tutaj dosyć grząsko. No i można już tutaj trochę się pobawić. Pamiętajcie, 6 km 200 metrów około, ale nie jest to dużo. Nic tutaj nadzwyczajnego dobrze technicznie zawodnicy nie wymyślą. Bo ten odcinek jest krótki, ale na pewno zobaczcie, dosyć fajny. Trochę się obawiam o to usypane z piachu wszystko, świeżo na wypadek mocnego deszczu. Ale na pewno chłopaki z Sulechowa i dziewczyny pewnie wykonali tutaj sporo pracy. Więc ładnie i przyjemnie. Na 7. kilometrze zaczyna się podjazd dosyć grząski po piachu. Będzie okazja tutaj technicznie podjechać i nadrobić trochę czasu. Poza tym jest szeroko, więc z wyprzedzaniem tutaj nie będzie problemu. 7. kilometr. Coś dla podjeżdżaczy. 9,5 kilometra. Mamy mały zjazd. Hopka. I coś, co z daleka wygląda na niezły podjazd, ale w gruncie rzeczy jest podjazdem dosyć krótkim. Tutaj, jak widzicie, dojeżdżamy do tego grzbietu, potem będzie małe wypłaszczenie i znowu delikatnie pod górę. Więc podjeżdżacze tutaj będą szczęśliwi.
Nie jest tak stromo jak w zielonej. W zasadzie nigdzie nie jest tak stromo tutaj, na tej trasie jak w zielonej. No ale jest pod górę. 10. kilometr. Mały, fajny akcent, który wygląda tak. Nie jest to jakaś hopka szczególna, ale na pewno akcent, który umila nam jazdę. Jest też objazd, ale absolutnie początkujący nie muszą się obawiać go, ponieważ to jest proste w tym momencie. No, niedługo będzie trochę takiej single trackowej roboty, zaraz będę wam to opowiadał. W zasadzie już za tym mosteczkiem można się trochę pobawić, więc pamiętajcie, jesteśmy na 10. kilometrze, więc warto było gdzieś około 9,5 zrobić wyprzedzanie, no bo jak widzicie, tutaj trochę rzuca i nie każdy tu się będzie czuł swobodnie. Tu warto górą. Hop, hop, uwaga na korzenie, miejscami grząsko i tyle. Fajnie. Jesteśmy cały czas około 10 kilometra, już go oczywiście minęliśmy i mamy cały czas taki single traczek. Teraz trochę pod górę, ale będzie jeszcze trochę fajnej zabawy z góry. Więc dla mocniejszych technicznie warto tu podtrzymać fajne tempo, żeby nie złapali ci, którzy są mocniejsi fizycznie, a słabsi technicznie. Ok, dojeżdżamy do 11 kilometra i mamy takie coś. Trzęsie, ale nic tutaj szczególnego się nie dzieje. Uwaga na korzenie, skanuj cały czas drogę przed sobą. Zdarzają się małe pieńki wystające, które mogą łatwo nas wyrzucić z roweru albo mogą nam bardzo maszketnie przeciąć oponę i takiego przecięcia żadne mleczko nie zaklei. Ciśniemy dalej. Bardzo fajnie. O, właśnie.
Uhuhu. Brak znajomości trasy, ostrzeżenie od szajbajka. Jak widzicie, można się całkiem nieźle czuć na zjeździe, a jednak chwila nieuwagi i tam w krzaczkach był pieniek, więc nie wytnę tego, to ku przestrodze. Ale killer po prostu łamie wszystkie pnie i głazy przed sobą. Trochę pump trackowej roboty. Są miejsca, gdzie można dopompować dla utrzymania pędu. Miejscami już taśmami oznaczona trasa. Tydzień przed zawodami, fajnie. 12 kilometr. Tutaj naprawdę uważajcie w trawie. Nie wiem, czy tu warto wyprzedzać kogoś po trawie, bo duże kępy, korzenie mogą naprawdę nas z roweru ściągnąć z łatwością. 12,5 kilometra. Mamy cały czas nastrój single trackowy. Świeżo przeorana ścieżka. Momentami grząska, po prostu grząska. I teraz zobaczcie, tutaj jest stromo, ale tu się nic nie dzieje. Śmiało można, nawet trzeba się rozpędzić. Potem znowu w dół i w górę. Taka zabawa. Także tutaj nie ma nic, co początkujących zaskoczy. Można po prostu jechać, nie za szybko, ale jechać. Tam, gdzie może zaskoczyć, to wam pokażę. To będzie w zasadzie jedno miejsce tylko chyba. 13,5 km. Jesteśmy znów na fajnej ścieżce single trackowej. Tutaj jest sporo tych single tracków takich, które wymagają jednak też i fizycznego podejścia. Raz, że trzepie, a dwa, że są na tyle płaskie, że trzeba popedałować. W takim downhillowym stylu pomiędzy zakrętami trzeba przyspieszyć.
Opsa! Jakieś 700 metrów dalej mamy taki dosyć grząski piach, więc spokojnie, bez rwania. Warto wpaść w czyjąś kolejnkę. Miejscami po środku jest bardziej twardo, da się przejechać, ale ogólnie te piaszczyste, grząskie odcinki nie są długie, choć w kilku miejscach będą na końcu zjazdu. Tam trzeba być ostrożniejszym. 15 kilometr, czyli półmetek mniej więcej. Zobaczcie, jak tu się fajnie zmienia krajobraz. Ten jest jakiś taki totalnie jesienny. Wprawdzie liście niekolorowe, ale pełno ich. Bardzo ładnie. Uwaga, pod liśćmi mogą być piaski skośnie do naszego toru jazdy. Skanujemy cały czas, co się dzieje przed nami. Zbliżamy się do 16 kilometra ukończonego, czyli 15 800 jakieś. I mamy znowu takie ścieżki. One są fajne, ale męczące, bo niewyjeżdżone. Korzenie nierówności. Strasznie. O, widzicie, źle pojechałem. 16 kilometr około. Mamy jakieś 15 900 metrów i znowu trochę takich ścieżek singlowatych. I tutaj, uwaga, zaraz wam to pokażę. Być może to jeszcze organizatorzy poprawią. Myślę, że to im się po prostu trochę rozpadło. Tutaj nie jeden już przyszorował korbą. Można tutaj zębatkę połamać, korbę stracić, zawody zakończyć i rower niestety nieść na plecach. Więc uwaga, jesteśmy na gdzieś 15 km 900 metrów. Mamy coś takiego. Dla bardziej wprawnych hopka bardzo fajna, prosta, natomiast dla niewprawionych warto w tym momencie po prostu podeprzeć się nogą albo nawet zatrzymać i puścić kogoś, jeżeli macie za kogoś, bo tu może być dla waszego roweru niebezpieczne. No i dalej w dół. I korzonki, uwaga, hop, hop.
Pieniek. I tutaj spokojnie. To może też z daleka wyglądać jak jakaś hopa niebezpieczna, jednak taką nie jest. O, tu sobie najeżdżamy, każdy początkujący śmiało tędy przejedzie. Nie przestraszcie się tego, nigdzie nie ma jakichś nie wiadomo jak wielkich hopek. W jednym miejscu wam pokażę. A tutaj jesteśmy gdzieś na 16 kilometrze teraz. No i stąd, słuchajcie, mamy zakręt w prawo. Ok. I teraz to, co na profilu trasy widzicie jako najbardziej taki stromy i długi podjazd, no długi, to jest w rzeczy samej podjazd najdłuższy, ale on jest tak naprawdę łagodny. Tak to wygląda na kilku centymetrach profilu naszej trasy na ekranie komputera czy tam telefonu, ale w gruncie rzeczy jadę teraz tempem rozjazdowym. Będzie oczywiście trochę bardziej pod górę, ale to będzie czas na to, żeby odsapnąć, więc słuchajcie, odpoczynek można sobie fajny zrobić 16 400, czyli około 16,5 km i będzie gdzie odetchnąć, czyli z punktu widzenia taktycznego przed tym odcinkiem można by troszeczkę bardziej sobie pozwolić. Na 17 kilometrze bociek. Panie bocianie, o, będę leciał. Pięknie. Niespełna 18,5 km. Skończył nam się ten długi, choć delikatny podjazd. On jest z takim lekkim, małym zjazdem. Potem troszeczkę bardziej stromy, ale spokojny. I teraz jesteśmy już na szczycie, na wypłaszczeniu, więc tutaj już będzie większość z góry. 19,5 km. Mamy coś takiego. No, na pewno niedoświadczeni tutaj będą sobie jechali wolniej, ale ogólnie te zakręty mają ładny profil, choć trochę grząskie, z progami na korzeniach, ale można sobie bardzo fajnie tutaj pomykać. I uwaga, tutaj mamy hopeczkę, niedużą, już Wam pokazuję, bardzo łatwą. Można ją sobie wyskoczyć, jest malutka. A można, oszczędzając rower, po prostu sobie wjechać tutaj przednim kołem, delikatnie tylko odrywając się od podłoża. I tyle. Ogólnie to tutaj może już tak boleć tyłek, że fajnie jest jechać po prostu na stojąco.
I dlatego posiadacze fulli mają na tej trasie moim zdaniem olbrzymią przewagę, bo na twardym tyłku niby siedzisz, ale tak naprawdę to pół stoisz, żeby oszczędzać swoje 4 litery. Kilometr 21 mamy no wreszcie jakiś taki bardziej stromy podjazd w terenie, ale to nie znaczy, że on jest bardzo stromy. Po prostu nie jest płaski, ale też jest krótki. Długość około, ja wiem, 100 metrów. Więc w sumie lajcik. I uwaga, 23,5 niecałe kilometra. Tutaj robi się teren, w zasadzie całkowicie się zmienia podłoże, jest takie pofałdowane, nie wiadomo dlaczego, jakby ktoś tu rowy kopał. I tu jest ten moment, w którym organizator słusznie prosi bardzo początkujących kolarzy o sprowadzenie roweru bokiem. Zobaczcie, mamy tutaj zjazd. Patrzcie, ja bez problemu się zatrzymuję tutaj. Tutaj się też nic strasznego nie dzieje, ale to jest zjazd, do którego niektórzy nie są przystosowani, przyzwyczajeni. Są korzenie, zobaczcie. I jest taki profil tego podłoża, który nas ściąga tutaj do prawej strony. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda z boku, bo kamera niestety w ogóle Wam nie pokazuje nachylenia terenu. Więc wygląda to tak. Widzicie te korzonki tutaj? Tutaj nikt nie będzie prędkości nie wiadomo jakich rozwijał. I tak naprawdę nie ma tu dużo miejsca dla prowadzących rowery, jednak zwróćcie na to uwagę. Jeżeli nie czujecie się zbytnio, też dużo czasu tutaj nie stracicie. To nie jest długi zjazd, to jest tylko kawałeczek. No takie jest nachylenie. Myślę, że porównacie sobie teraz do drzew i widać, jak to wygląda. Początkujących może przestraszyć, a lekko nawet zaawansowanych już nie. Co trzeba zrobić? Hamować obydwoma hamulcami, wychylić się do tyłu za siodełko, ale nie trzeba nie wiadomo jak. Ja w zasadzie mam cały czas jeszcze tylną krawędź siodełka, prawą i lewą między udami i spokojnie sobie tutaj zjeżdżam. I tyle. Tutaj jeszcze lekki zakręt, nierówno, są takie muldy i tyle właśnie. Więc to jest ten moment, na który szczególnie początkujący powinni zwrócić uwagę, a zaawansowani będą tutaj mieli fajną zabawę. I niedaleko za tym stromym, krótkim zjazdem mamy jeszcze płaski zjazd, ostry zakręt w lewo. No i to, co widzicie, jest góreczka. No ale znowu jest króciutka. Teraz jeszcze się nawet tutaj za bardzo podjazd nie zaczął. Powiedzmy, on się zaczyna gdzieś w tym momencie. No i tu trzeba będzie trochę depnąć pod górę, ale nic szczególnego.
Po korbie mojej możecie słyszeć mniej więcej, ile watów cisnę. O, teraz to już jest ze 360, coś takiego. A teraz już korba ucicha. To jest nasz miernik mocy. Tu już jest leciutko. Już się wypłaszcza i będzie znowu zjazd. Cały czas uważamy na wystające pieńki. Małe, krótkie, ale diabelskie. Jeśli nie widzicie, to to nie jest za bardzo zjazd. Tu trzeba pedałować, jest niby single track, ale w zasadzie po prostej. No to lecimy. Bardzo fajne miejsca. Ciasno, ciasno, ciasno. O, obtarłem się biodrem o drzewo. I tutaj uwaga, tutaj mamy ujemny profil i może nas ściągnąć tam na dół po lewej. Już wam mówię, który to jest kilometr. To jest 24 km, 400 metrów około. To tu uważajcie, tutaj bardzo nierówno, bardzo tu nas wytrzepie. Całkowicie niewyjeżdżona ścieżka niemalże. Trzepie jak szlag. I koniec. Nie chce mi się już do was gadać. To już moje drugie kółeczko. I wzdłuż pól. W zasadzie, ups, to już jest taka końcóweczka. Tu już nic szczególnego mieć miejsca nie będzie. Będzie płasko, będzie trochę szutru, będzie trochę kocich łbów i z powrotem. O, odpoczynek dla tyłka. I ja nie mogę, ale tu trzęsie. Sulechów, ale żeś się normalnie dali. Trasa super. Ma ktoś pożyczyć skalpela na następną niedzielę? Dobra, szajbajki.
Zaraz będzie nasza pętla już zamknięta. Tam już koło tych domów będzie to skrzyżowanie. Na następną pętlę wjazd w prawo, a my skręcimy w lewo. Więc ogólnie mniej dużo przewyższeń niż w Zielonej Górze, prawie o połowę mniej. Nie ma takich stromych podjazdów. Jest trochę fajnych single tracków. Nie ma moim zdaniem szybkich, niebezpiecznych zjazdów, ale te miejsca, które Wam zaznaczyłem, trzeba wziąć pod uwagę, szczególnie jaki można zrobić użytek z tych danych, które Wam podaję, też na jakim kilometrze co jest. Jeżeli macie możliwość na Waszym komputerku rowerowym ustawianie interwałów bazujących nie o czas, ale o kilometry, to sobie takie ustawcie. Na danych kilometrach będzie Wam komputerek mrygał, pikał, będziecie wiedzieli, że coś jest grane. Można oczywiście wydrukować sobie albo nawet napisać małą karteczkę, który kilometr co, gdzie będzie można przyspieszyć, gdzie są Twoje ulubione fragmenty. Przyklejasz na mostek i wtedy z najprostszym licznikiem mierzącym kilometry jedziesz taktycznie, oszczędzasz czas i czujesz się świetnie. Szajbaje, dzięki za obejrzenie, ścigamy się za tydzień w niedzielę. Na razie, hej. A tutaj gdzieś trzeba uważać, bo siedzą w krzakach i strzelają paintballa. O, już się zmyli. Naboje zostały.